Odznaka za przetrwanie pięciuset nocy, odznaka za przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy bez jedzenia mięsa i odznaka za przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy bez ratowania ani jednego dziecka. Wszystkie te odznaki mają coś wspólnego. Ma je tylko zero przecinek zero jeden procent graczy, ale dziś postanowiłem osiągnąć niemal niemożliwe. Właśnie stworzyłem własną odznakę, która będzie łączyła siedemnaście najrzadszych odznak w jedną, najtrudniejszą odznakę w grze o nazwie Tryb Hardcore. Nad nazwą jeszcze pracuję. Daję sobie pięć godzin i tylko jedną grę na zdobycie tej odznaki. Za każdą odznakę, której nie uda mi się zdobyć, rozdam dwieście pięćdziesiąt diamentów dla jednego z was. Gram, widzowie, klasą Beastmastera. Będzie mi ona bardzo potrzebna do zabijania indyków, ponieważ naszą pierwszą odznaką, którą spróbuję zdobyć, będzie obsłużenie wszystkich dziesięciu gości na obiedzie dziękczynienia. Tą odznakę, widzowie, ma tylko jeden procent graczy, tak więc przywołajmy sobie naszego pierwszego wilka alfę, to będzie Komar Junior. I lecimy, widzowie, muszę jak najszybciej zacząć. I już na starcie muszę zacząć przestrzegać niektóre zasady, widzowie. Jeśli którąś z nich złamię, zdobycie wielu odznak będzie niemożliwe. Po pierwsze, nie mogę jeść mięsa przez dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Po drugie, nie mogę uratować ani jednego dziecka, również przez dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. I po trzecie, nie mogę umrzeć ani razu, no i też również przez dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. No to jak mamy to za sobą, rozpalmy klasyczne sobie ognisko na kolejny poziom i wtedy od razu przejdziemy do pozyskiwania wszystkich rzeczy potrzebnych do ugotowania każdej potrawy. I już widzę, że jest pierwsza chatka. Potrzebujemy z niej tyle krzeseł, ile tylko się da. Mamy, widzowie, cztery krzesła. Otwieram skrzynkę, dobra torba, proszę. Sikiera, okej. W takim razie wracam do bazy i mamy dwadzieścia drewna. Kupuję, widzowie, łóżko. I niestety, ale nie możemy uratować żadnego dziecka do dziewięćdziesiątego dziewiątego dnia. I jedną z odznak jest również przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w mniej niż półtorej godziny. Powiem wam szczerze, że łącząc te dwie odznaki, szansa na to, że wszystko się uda, jest bardzo mała, aczkolwiek jest to możliwe, widzowie. Biegnę teraz otworzyć jak najwięcej skrzynek, ponieważ jest mi potrzebna dobra torba. Bez niej może być ciężko. Dawaj dobrą torbę, proszę. Stara latarka, nie, no nie. Kolejna próba. Rewolwer, dobra. Rewolwer nam się też, widzowie, przyda. Jest kanister, nice. Jem sobie tutaj wszystko, co jest i zawijam do bazy. Będziemy mieli kolejny poziom ogniska i liczę na to, że uda się jeszcze chociaż jakąś stópkę. Jest, dobra, jest królicza stopa. Go, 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 go. Trzymaj, stary, trzymaj. Dobra torba, okej. I poziom czwarty. I teraz, widzowie, biegnę już jak najdalej i zaczniemy chyba powoli szukać pierwszych przedmiotów. Weźmy sobie tych tutaj, zaatakujmy koleżków. Jeszcze na wszelki wypadek. Podnieśmy wszystko, co wcześniej wyrzucili. Troszeczkę drewna tu jeszcze się przyda, jak najbardziej, poproszę. Nie, widzowie, wilk do tego challenge'u jest O P. Całe jedzenie będę, widzowie, odkładał na kubkę, a potem wszystko naraz ugotujemy. Ja myślę, że to będzie najszybsze. I go, wracamy. Wszystko póki co tutaj. Kraftujmy sobie to, kraftujmy sobie dwie działki rolne. Skraftujmy sobie na szybkości, widzowie, łóżko. O, <laughs> póki co niech leży tutaj. Dobra, nice, tu, tu jest paliwo. Dobra, widzowie, i bardzo by mi się przydało teraz ciasto. Będzie ono nam bardzo potrzebne do jednej potrawy. Dobra, jest ciasto, widzowie, jest ciasto, let's go. Ciasto było nam bardzo potrzebne. Dobra, widzowie, i biegnę teraz. Postaram się wyłowić e, rybę miecz, ponieważ ona będzie nam potrzebna do dziewiątej potrawy, więc od razu rzucam. Proszę, za pierwszym razem, proszę, come on. Let's go! Widzowie, nawet nie wiecie, jakie to jest szczęście. O Boże, jest szansa, jest szansa. Naprawdę świetny mamy start. Udało się już znaleźć dwa najcięższe itemy, czyli ciasto i rybę miecz. Let's go. A to tutaj sobie położymy. Niech czeka na tradera, ponieważ jedną z odznak, która jest bardzo rzadka, widzowie, jest wytradowanie wszystkich skór u tradera. Około jeden procent graczy mają, widzowie, tak więc nie wiem, czemu ona jest tak rzadka. No, Jak zobaczyłem tą odznakę, trochę byłem zdziwiony, ale okej. I widzowie, jeśli podobają wam się odcinki, w których robię ciężkie challenge, to zostawcie łapkę w górę i suba, a ja <laughs> będę dla was ich robił więcej. Przydałoby się znaleźć teraz jakąś broń, widzowie. Jakiś karabin dodatkowy albo coś. Dobra, tu, tu jest trochę skrapu. Skrap też się przyda, ponieważ będziemy musieli w jakiś sposób skraftować ten garnek. O, jest domek, dobra. W domku, klasycznie krzesła. Dobra, biorę trzy krzesła i wentylatorek. Biegniemy dalej. O, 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 stary. Jeju, ile ich tu jest? Widzowie, what the hell? O, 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 no, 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 no. To jest bardzo ryzykowne, widzowie, co robię. Kończy mi się bateria. Dobra, dotarłem do bazy. Właśnie zrobił się dzień. U, wypadło nam ciasto i jedna dynia. To ciasto mogę zjeść w sumie. Kukurydza i dynia, dobra. I zjedzmy sobie, widzowie, troszkę marcheweczek. Nareszcie jakieś jedzonko. Dobra, brakuje mi jeszcze trochę paliwa. Biegnę teraz jak najdalej. Dobra, jest węgiel, git. O, dobra, są dwa kanistry. To powinno chyba, widzowie, wystarczyć. Potrzebujemy jakąś broń jeszcze. Mamy tylko jedenaście amunicji do rewolwera. To jest dużo za mało, widzowie. Potrzebujemy jakiś karabin albo coś. Dobra, niech mój wilk się zajmie tym wilkiem. Dawaj, stary, żeby mnie nie przepchał. Co? <laughs> Zwykły wilk wygrał? Nie. Zamordował go. Teraz nie ma kto mnie bronić. Dobra, mamy poziom piąty. Ojej, jeden dzień został, widzowie, jeden dzień. Niedobrze, dobra, biegnę na biom lawowy, liczę na to, że uda mi się znaleźć jakiś karabin jeden chociaż. To jest jedyna rzecz, która może mnie uratować. Co ten koń robi? <laughs> Co to było? Czekajcie, czy to jest karabin? <gasps> Nie wierzę. Uratowani. Nawet dwa. Holy. Trzy karabiny. Tu już wiadomo, gdzie były wszystkie karabiny. Holy smokes. Dobra, widzowie, lecimy z nim. Nie wiem, czego nam jeszcze brakuje. Zaraz zobaczymy. Dobra, odkładam wszystko tu. <laughs> O nie, to może być problem. Czemu te wszystkie itemy tak eksplodowały? Nie, nienawidzę, kiedy glitche próbują mnie zniszczyć. O Boże, wszystko się rozwaliło. Dobra, zetnijmy troszkę drewna. Potrzebujemy chyba trzydzieści drewna aż. Pakuję, widzowie, wszystko. Mamy idealnie wyliczone. Co do jednego drewna. piętnaście i piętnaście. Let's go. Garnek i zaczynamy gotować. Co jest pierwsze? Jagódki. Dobra, let's go. Dziś wieczorem rozpoczyna się obiad, więc musimy dzisiaj wszystko ugotować. To będzie tryhard, widzowie. I potrzebujemy dalej jednego ciastka. Oh my god. Dobra, raz, dwa, ziemniak. I biegnę szybko na farmę. Potrzebuję jedną wnętrzność ich. Come on. Jest, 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 jest. Dobra, widzowie, jest szansa. Musimy ugotować sporo tych potraw. Dawaj, dawaj, rób się. To może być następne. Myśl, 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 myśl. To chyba będzie potrzebne. I co jeszcze? Chyba trzy takie. Dobrze pamiętam? Tak, let's go. Dobra, to nam trochę czasu zaoszczędziło. pięćdziesiąt trzy sekundy. Potrzebujemy zrobić jeszcze cztery potrawy. To, to, to. Dobra, mamy to. Jeszcze dwie potrawy. Okej, siedemnaście sekund. Noc się zbliża. Dawaj, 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 proszę. Pakuj się, pakuj się tam do środka. Let's go. Dobra, dziesięć sekund. O Boże, widzowie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Come on. Okej, mamy to, widzowie. <laughs> Jezus. Dobra, teraz musimy tylko obsłużyć naszych gości. To, widzowie, była dopiero pierwsza odznaka, którą zdobyliśmy, a te odznaki będą stawały się coraz cięższe. I mamy to, widzowie, cutscenka. A, to są żeberka dla jelenia, które przygotowałem, dobra. Pusty stół, już wszyscy skończyli. Teraz, widzowie, przychodzi jeleń. Jedz, mordeczko, smacznego. Śmiało, śmiało zajadaj. To dla ciebie specjalnie przygotowałem. Smacznego. I mamy to, widzowie. Udało się. dziesięć na dziesięć. Udało się nam odblokować pierwszą odznakę. I teraz przejdźmy do kolejnych odznak, które będą stawały się tylko cięższe.
Otwórzmy sobie to wszystko, widzowie, i zgarnijmy ten kozacki lód. Pierwszej skrzynki kusza. Dobrze, to jest coś z nieskończoną amunicją. Jak najbardziej mi się przyda. Druga skrzynka. Uuu, mamy kosę. Mamy kosę, ona jest świetna na odzyskiwanie H P. Kolejna skrzynka i to jest już ta najlepsza, złota. Ona jest o wartości dwóch skrzynek rubinowych aż. I armor i piła łańcuchowa. Piła łańcuchowa bardzo nam się przyda, widzowie, ponieważ na końcu tego odcinka planuję zrobić bazę A F K, w której przetrwamy aż pięćset nocy, ponieważ to jest jedno z rzadszych osiągnięć w grze. Przetrwanie aż pięciuset nocy. Więc tak, widzowie, teraz podniosę sobie wszystkie te steki mm, i plan jest prosty. Przywołać kilka wilków. Dobra, mamy Bolta i Snoopy'ego. Muszę się teraz skupić przede wszystkim, widzowie, na kraftowaniu łóżek, ponieważ yy, musimy przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy bez ratowania dzieci, ale jedną z y, rzadszych odznak jest również przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy poniżej półtorej godziny. Tak więc jeśli łączy się odznakę, która polega na szybkości i odznakę, która polega na tym, żeby jak najwolniej przejść grę, to możecie się domyśleć, że będzie to na styk, więc jak najszybciej staram się tu stworzyć farmę drewna i od razu kraftuję kolejne łóżko. Chciałbym jeszcze tej nocy odblokować ostatnie łóżko. Dobra, bierzemy to? Dobra, widzowie, i biegnę teraz do twierdzy. Dobra, czy mam już odkrytą twierdzę? Czy ja gdzieś widziałem twierdzę tak w zasadzie? Jest! O, dobrze trafiłem. Dobra, widzowie, muszę tą twierdzę skończyć jak najszybciej, więc tutaj nie ma czasu na jakieś chowanie się za ścianą czy strzelanie z broni. Biegam jak najszybciej i kończymy ich szybciutko. Dobra, git. Tutaj teraz. I mamy to. Dobra, szybko poszło. Mamy nasze dwa klejnoty, które były nam potrzebne do ostatniego łóżka. Szybko, widzowie, otwieram rubinową skrzynię. Strzelba mi się najbardziej przydała, no. Let's go! Widzowie, ta gra jest idealna. A, jeszcze diamenty. Oj, aż taki rozrzutny nie jestem. Dobra, mamy bardzo mało H P, widzowie, więc ja zawijam na bazę. I zetnijmy teraz sobie, widzowie, kilka drzewek i będziemy to mieli. Będziemy mieli ostatnie łóżko oficjalnie. Dobra, widzowie, craftuję crafting poziomu czwartego, gigantyczne łóżko i mamy oficjalnie maksymalny mnożnik z łóżek. Aha, dobra, on mnie broni. Ja, uciekają od niego. Ten ucieka, zobaczcie, są bezradni, nawet nie chcą mnie bić. Wiedzą, że po prostu nadejdzie ich kolej. Ustawili się po prostu w kolejce, żeby ktoś dwa razy w łeb nie dostał. <laughs> I widzowie, teraz pobiegnę sobie uratować dzieci. Aczkolwiek one oczywiście nie będą mogły wejść do naszej bazy, więc muszę je zostawić przed bazą. Tu jest pierwsze dziecko, już jak widzicie zostało wyczyszczone. I wchodzę, widzowie, do środka, biorę dziecioka, dawaj młody, pakuj się do wora i lecimy oficjalnie do bazy i muszę to zostawić przed bazą. Nie mogę zapomnieć, bo jeśli wrzucę tego dzieciaka do bazy, to widzowie będę musiał wam dać dwieście pięćdziesiąt diamentów, więc kładę sobie go na tym kamieniu, niech młody siedzi i się rozgląda. Póki co musi tylko wizualizować. Niestety nie może tam wejść, ponieważ jeśli tam wejdzie, to nie będziemy mieli możliwości zrobienia odznaki za przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy bez ratowania ani jednego dziecka. Musisz tu, młody, siedzieć, rozumiesz? Dziękuję. Pójdźmy teraz skupić się na rozpaleniu ogniska na, na maksymalny poziom. Potrzebujemy sporo skrapu. O, jest kanister, potrzebujemy ich też sporo. O, domek i kościół. Dobra, to z kościoła ukradnijmy po prostu bandaże przez okno im. I otwórzmy sobie, widzowie, skrzynkę. Proszę. Gigantyczna torba, proszę. No nie, co ty robisz, Charlie? Ej, zaraz pójdziesz na żylety, chłopie. Co ty robisz? Nawiedzony. Aha, no tak, mamy coś lepszego. <laughs> Dobra i pięknie. Wow, what the hell? Przepraszam, panie kolego. Chyba pan tu nie mieszka, to pomyłka jakaś. Nie, nie. No.
No wiesz co? No stary, zostaw mnie. Jakim cudem w ogóle się mieścisz w te drzwi? Dobra, widzowie, zawijam stąd. No, mamy kolejne dziecko, widzowie. Tak więc uratujmy sobie je. Tylko muszę pamiętać, żeby na pewno przez przypadek go nie położyć do bazy. Dobra, mamy to. I widzowie, Aura Farm oczywiście. Uuu. Wchodzimy do środka i biorę dziecko. Let's go. Dobra, i lecimy z tym dzieciakiem do bazy, widzowie. I zostawię sobie go przed bazą. Co ten dzieciak tutaj robi? Widzowie, oni się przemieszczają. Przecież przed chwilą był na tym, przysięgam. Ja go nie ruszałem. Dobra, to niech sobie siedzicie sobie tu wtedy, chłopaki, dobra? A, to chyba moje wilki robią. Dobra, widzowie, i wrzućmy sobie wszystko do craftingu. Udało się zgarnąć trochę dodatkowych rzeczy. Ponio. I mamy kilka tutaj dosłownie rzeczy do naszego ognia, ale widzowie, właśnie craftuję procesor biopaliwa. Let's go. Sorry, ale dwie i pół milisekundy i będziemy mieli maksymalny poziom ogniska. Let's go. Dobra, i dorzucamy wszystko naraz, widzowie. Yo, yo, ile rzeczy? czterdzieści sześć, let's go. Dobra, widzowie, zbierzmy kolejne piętnaście. Let's go. I dorzucam wszystko naraz, po raz kolejny. No i git. Wiecie co, widzowie, trochę mi przykro tych dzieci, więc weźmy sobie naszego miśka i zanieśmy im, żeby, wiecie, nie było im smutno. Proszę. Skupię się teraz przede wszystkim na zabiciu króla kultystów, ponieważ to jest następna odznaka, którą będziemy potrzebowali. I lecę na biom wulkaniczny i zabijmy też, widzowie, szesnastu kultystów, żebyśmy mogli ich sobie wrzucić, widzowie, do wulkanu, więc potrzebuję ich troszkę. Dobra, go. Tym niech się zajmą moje wilki. Nice. I tutaj jest ostatni. Gin, stary. Dobrze, mamy go. Dobra, potrzebujemy, widzowie, jeszcze siedem sztuk. Kolejne dwa. Brakuje nam niewiele. Zbiegam tu samemu i zakończmy to. Kolejny bandaż, kolejny bandaż, kolejny medkit, ciasteczko nawet jakieś. Fajnie. Brakuje nam, widzowie, tylko dwóch kultystów chyba, z tego co widzę. Mo- może uda się trafić piekielny worek. To by było kozackie. Dawaj, piekielny worek, proszę. Let's go. Nie, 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 gdzie ty lecisz? Uh, uh, to było bliskie. Z tego co widzę, widzowie, jest u nas atak w bazie. Najeżdżają nas kultyści, więc idealnie wykorzystam to, żeby zabić im króla. <laughs> Teraz. I szesnaście. Let's go. Wrzucam wszystkich i lecą. Lecą nasze kryształy i mamy nasze trzy klejnoty kultystów i lecę, widzowie, zabić króla kultystów. Aktywuję, widzowie, moją armię. Halo? Armia? Halo? Co wy robicie? What? Czemu oni się nie steleportowali, widzowie? What the hell? To było mega dziwne, okej. I wrzućmy, widzowie, wszystkie klejnoty i zdobądźmy, widzowie, naszą następną odznakę, którą jest zabicie króla kultystów. Dobra, go. Let's go, mamy go. E, piekielny worek, to już mamy, to już mamy, to nie będzie nam potrzebne aż tak bardzo. Pięknie, widzowie, udało się, mamy to. Dobra, widzowie, i wbiegnijmy też sobie tutaj, ponieważ będziemy potrzebowali pomijacz nocy, ponieważ musimy wbić jak najszybciej dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, więc zabijam sobie ich tu szybko. Na szczęście mam kosę, która cały czas nas leczy. I ostatni, łatwiutko. Mamy to, widzowie. Podnieśmy wszystkie te monety, bo potem będę dekorował również naszą bazę, więc jak najbardziej to się przyda wszystko. Mamy aż dwieście pięćdziesiąt monet, co jest grane? Na czterdziestym drugim dniu? To musi być jakiś mój rekord. Dobra, kolejne dwa kryształy. Otwieram skrzynkę rubinową. Chyba wszystko mam, widzowie, z niej nawet. O, tarcza! No pewnie, że potrzebowałem tarczy. What? Dobra, widzowie, i zawijam na bazę. Dobra, i mamy to, widzowie. Podnieśmy sobie wszystko. Udało się zebrać aż trzy klejnoty lasu na tym wyjściu jednym. Holy smokes, to bardzo dużo. Chyba będziemy mieli już jeden cały. Tak, i potrzebujemy tylko trzy kolejne fragmenty, żeby stworzyć pomijarkę nocy. Dobrze to wygląda, widzowie, bardzo dobrze to wygląda. A resztę rzeczy wrzucimy sobie klasycznie do craftingu i gituwa. I wyrosły nam, widzowie, również plony z działek rolnych, więc weźmy sobie... Okej, wiem, w co muszę zainwestować. No wstawaj, przestań spać. Dobra, kij błyskawiczny, połóżmy sobie go, widzowie, tutaj. Dobra, widzowie, i kolejną odznaką, którą musimy spełnić, jest oswojenie zwierzaka jakiegoś. Więc zacznijmy sobie może od najprostszego, żeby zrobić pierwszą część tej odznaki, ponieważ odznaka związana z oswajaniem pojawia się aż dwa razy. Pierwsza pojawia się po to, żeby oswoić w ogóle jakiekolwiek zwierzę, a druga pojawia się za oswojenie trudnego zwierzęcia, czyli albo niedźwiedzia, albo mamuta, więc zacznijmy sobie <laughs> na spokojnie od króliczka może, bez tam jakiejś przesady. Dobra, proszę bardzo. Jej, jaki słodziak zombie, zapomniałem, że mam tego skina. Dobra, widzowie, mamy kolejną odznakę, więc zostawiam sobie póki co tego króliczka i idziemy szukać, widzowie, paliwa. Rozpalmy to ognisko na maksymalny poziom i wtedy zacznie się prawdziwa rozgrywka. I spróbujmy, widzowie, uratować kolejne dziecko. O nie, chyba nie, nie uda się uratować ostatniego dziecka, bo... A czekajcie, może? Idealnie można się wcisnąć. Już się bałem, że nie damy rady cię uratować. Dobra, no to git. I widzowie, otwórzmy sobie skrzynkę. Daj gigantyczny worek, no nie bądź już taki. Nice, let's go. My, widzowie, i tak nie mogliśmy używać Infernal Sacka do podpalania jedzenia, ponieważ jesteśmy wege w tej grze. No niestety, nie skorzystamy akurat z miocha. Nice, beczka z ropą. Okej, po to tu przyszedłem przecież. Dobra, widzowie, jak zwykle dzieciaka rozstawiam sobie przed bazą. Niestety, młody, ale jeszcze nie masz wstępu. <laughs> Dołącz do kółka. Współczuję wam, młodzi. Niestety, musicie patrzeć. Trochę wam pewnie zimno, no ale... Taki jest dzisiaj film. Taki jest dzisiaj film. Ja nie mam na to wpływu. Żartuję, mam na to wpływ. Ale cicho, nie mówcie im. O, o, tutaj cały gang przyszedł mnie zabić. Not good. Dobra, jak oni nie mają żadnych szans z tymi wilkami. <laughs> Zobaczcie, nara. Dobra, i możemy teraz wszystko wrzucić do craftinga. I beczka, i węgielek tutaj. Naprawdę niewiele nam brakuje do tego ogniska, spoko. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że skończymy już sobie ten poziom ogniska po prostu drewnem. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Ostatnie siedem drewna. Jest maksymalny poziom ogniska. Trochę mi to zajęło. <laughs> Zazwyczaj robię to w trzy dni. Mając, widzowie, teraz maksymalny poziom ogniska, skupię się przede wszystkim teraz, widzowie, na znalezieniu jak największej ilości kiwich, ponieważ jeśli nie wiedzieliście, znajdując zaledwie pięć kiwi, jesteśmy w stanie, widzowie, wbić maksymalny poziom fleta, a to będzie nam niezbędne, jeśli chcemy oswoić trudne zwierzę. Czemu na miejscu do koszykówki jest tyle silników? What the hell? O, jest kiwi, dobra. Pierwszy kiwi, zaliczony, mamy go. Jest kolejny kiwi, dobra. Chodź tu, młody, szybko. O, kolejny kiwi, kolejny kiwi. <laughs> Let's go. O, o, i tu jest ostatnie dziecko, widzowie, dobra. I zobaczcie, jak blisko siebie w ogóle się zrespiły. No weźcie mnie zostawcie, chłopaki. Ja wam nic nie zrobiłem. Dobra, wejdę tutaj tym domkiem i wyjdę drugą stroną. <laughs> Zostawili mnie? Postaram się ich ominąć. Dobra, udało się. Dobra, zabijmy ich, póki mnie nie widzą niektórzy. Dobra, widzowie, zawijam na bazę. Nie zamierzam tu umierać. Na pewno nie przez tego kolegę, którego nakarmiłem i jeszcze wyleczyłem dwa tygodnie temu. Come on, man, tak się odwdzięczasz właśnie, tak? Dobra, wrzućmy sobie wszystko do craftingu. Udało mi się, jak widzicie, czterech kiwi aż, aż znaleźć, więc spoko. Teraz znajdźmy sobie cztery jagódki, którymi właśnie kiwi się żywią. I wydaje mi się, że będziemy mieli kolejny poziom fleta. I oswójmy sobie, widzowie, pierwszego kiwi. Zobaczcie tylko, jaką ilość doświadczenia dostanę. <laughs> Yo, za jednego kiwi. Zostało mi tylko dwóch kiwi i mamy to. No way. Dobra, widzowie, mamy dzień sześćdziesiąty siódmy. Piękna liczba. O, mamy maksymalną liczbę? Dobra, to niestety, króliczku. Jesteś wolny. Zniknij. I ostatni, widzowie, kiwi. I mamy maksymalny poziom fleta. Ej, ten się nawet nazywa kiwi. To jest wybraniec, widzowie. Teraz pobiegnijmy sobie szybciutko zupgrade'ować ten flet. Ulepszam sobie, widzowie, flet. Let's go. No widzowie, co jest? Jest ich dwóch teraz? Jakim cudem? Dobra, mamy to, widzowie, let's go. Pobiegnijmy też sobie skraftować młotek i zróbmy sobie automatyczną farmę gulaszy, co? Nareszcie nie będę musiał się przejmować tymi gulaszami i tym, że cały czas umieram prawie z głodu. Dobra, jesteśmy na miejscu, ale wejdę od drugiej strony, bo tutaj jest milion kultystów. Kiwi, chronić mnie. Widzowie, ułóżmy sobie to kowadło na szybciutko. Tutaj zrzućmy sobie to i widzowie, mamy to, zrzucamy.
Let's go, mamy trzecią część. Drewienko wlatuje tutaj na ruszcik. Dobra, i mamy to, widzowie. Robi się młotek. Szybko, bo zaraz będzie nas... Chyba dzisiaj jest jeleń głodny. O mój Boże! Nie, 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 nie. Szybko uciekam. Czemu zniknął? Nie wiem, czemu zniknął. Dziwne to było, ale okej. Dobra, i mamy oficjalnie młotek. Nareszcie mogę sobie tu wszystko posprzątać. Dobra, widzowie, kupmy sobie jedną ścianę, jeden magazyn i zróbmy sobie najpiękniejszą, klasyczną farmę gulaszy. Teraz garneczek, jak najbliżej. Gdzieś tak w pobliżu dajmy sobie jeszcze działki rolne. Pięknie, widzowie. I mamy dzień siedemdziesiąty trzeci, widzowie. Jesteśmy teraz podczas zdobywania odznaki za oswojenie trudnego zwierzęcia, ale teraz zrobię sobie chwilkę przerwy od tego i lecę wyczyścić twierdzę po raz trzeci i dzięki temu dostaniemy dwa kolejne dżemy forestu i będziemy mogli oficjalnie sobie kupić pomijarkę nocy, dzięki której chyba wbijemy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy poniżej półtorej godziny. Mam nadzieję, jak nie, to będzie lipa. Dobra, widzowie, wchodzę tu. Jo, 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 ile ich jest? Chłopaki, zluzujcie. Dobra, i tym razem, widzowie, zrobię to z karabinu i rewolwera. Dobra, dobra, widzowie, i mamy kolejne piętro. I fajnie, że tu wyrzucili jeszcze troszkę amunicji, to sobie to wszystko podniosę. I te monety też sobie biorę. Jak tylko przyjdzie trader. Oj, widzowie, ale się obłowię u niego. Mam odblokowane wszystkie najnowsze itemy z tego update'u. Też zobaczymy, jak one sobie wyglądają. Jezu, ile tu jest monet. Dobra, kolejne piętro i ostatni. Let's go. Dobra, mamy to, widzowie. Koniec twierdzy. Podnoszę tutaj wszystkie ostatnie nasze rzeczy, które potrzebujemy. Otwórzmy skrzynię rubinową. Jedyna rzecz, której z niej potrzebuję, to jest gem forestu. Dawaj. Uuu, ej, widzowie. Dobra, strzelbę też biorę. Jak traficie drugą strzelbę, to wyrzućcie sobie tą pierwszą, podnieście drugą. Taki tip dla was. I teraz zobaczcie, ile macie amunicji. czterdzieści sześć znowu. Gdybyście jej nie podnieśli, nie dostalibyście tej amunicji dodatkowej. I mamy to, widzowie, mamy to. Dobra, nareszcie. Go, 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 szybko. Musimy pominąć jak najszybciej tą noc. Połączmy sobie to wszystko. Wrzućmy sobie i szybko. Maksymalny poziom craftingu. Dobra. I akcelerator czasowy. Rozkładam i od razu go ładuję, widzowie. Let's go. Wydaje mi się, że udało się, widzowie. Wydaje mi się, że udało się i oficjalnie przebijemy czas dziewięćdziesiąt minut. Wydaje mi się, że będziemy, widzowie, poniżej czasu dziewięćdziesięciu minut. Jak nie, to to jest chyba niewykonalne. Nie wiem, jak to wtedy zrobić. Czemu te wszystkie kiwi tak się patrzą na ten zegar? O co chłopaki chodzi? Ja nie wiem, kiwi, o co im chodzi. Też, też nie wiem. I przepraszam, że cię wywołałem. Nie chodziło mi o kiwi, tylko chodziło mi o rasę kiwi. Rozumiesz mi, o co chodzi, nie? Dobra, widzowie, mamy. Pierwsza noc właśnie została pominięta i od razu zaczynamy dzień. Let's go. Teraz to będzie dużo szybciej. Z każdego dnia zaoszczędzamy półtorej minuty, widzowie. Dobra, aktywuję sobie kolejny klejnot i lecę, widzowie, uratować ostatnie dziecko i będziemy wtedy, widzowie, gotowi, żeby przejść do kolejnych odznak. Nice, i wypadła skóra, to będzie nasza kolejna odznaka, którą jest wymienienie wszystkich skór tradera. Dobra, nice, mamy to. Witaj, młody, witaj. Mam nadzieję, że Rubinowa... No i jest Rubinowa. On zawsze wie, jak mi zapłacić, widzowie. Przysięgam. Koala Kid jest kozacki. Aj, to już mam. Ale fragment lasu niech będzie, wezmę. Potrzebujemy jeszcze trzech fragmentów, żeby zrobić sobie kapsułę odnowienia. O, kolejny kiwi. Dawaj, młody, będziemy mieli całą armię kiwi. Dobra, widzowie, odkładam nasze dziecko. Koala Kid, dołącz tutaj do grupki i mamy, widzowie, wszystkie dzieci i całą armię kiwi. Czy życie staje się jeszcze lepsze? Chyba nie. Mijamy kolejną noc, zaczyna się kolejny dzień. Mamy dziewięćdziesiąt dwa dni, zostało jeszcze, jeszcze ciupkę dosłownie, jeszcze ciupkę. Dobra, widzowie, i wykorzystajmy ten dzień, żeby połowić troszkę rybek i zgarnijmy sobie, widzowie, kilka łososi, żeby ostatecznie oswoić naszego niedźwiedzia i zdobyć kolejną odznakę. I widzowie, oswojenie trudnego zwierzęcia jest jedną z najrzadszych odznak w całej grze. Dosłownie, najrzadszą odznaką jest przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy bez ratowania ani jednego dziecka, a drugą odznaką, widzowie, jest właśnie oswojenie trudnego zwierzęcia.
Więc ogarnięcie obydwu tych odznak w jednej grze jest <laughs> hardkorowe i to mega, widzowie. No dobra, to sobie połówmy tak wtedy. Dobra, widzowie, mamy jakąś rzadką rybę, by to był łosoś pierwszy. Come on, let's go. Dobra, mamy pierwszego łososia, widzowie. Bardzo fajnie. O, piorun się nade mną zbiera. <laughs> Dobra, mamy dwa łososie już. Ładnie to idzie. Nie, zostaw mnie proszę. Będę biegał tak w kółko. Dobra, nie ma szans, że ja to wyłowię, uciekając przed nim. Jeśli to zrobię, widzowie, musicie zostawić łapkę w górę i suba. Let's go! I potrzebujemy ostatniego łososia tylko. Okej, jest rzadka ryba. Come on, proszę, łosoś. Let's go! Dobra, mamy to, widzowie. Pięć łososi i wracamy teraz do bazy. O, dobra, widzowie, i wymieńmy też naszą skórę. Skóra niedźwiedzia wymieniona. Mocno latarka niech będzie. I to była, widzowie, kolejna odznaka za wymianę wszystkich skór. Również zero przecinek zero jeden procent graczy ją ma. I pomijmy sobie, widzowie, noc. Będzie, widzowie, ostatnia noc, którą musimy pominąć. Powiem wam, że się stresuję. <laughs> Come on, man. Nie, widzowie, nie udało się. trzynaście minut aż. <laughs> Nie, nie, nie wierzę. No dobra, to muszę wam w takim bądź razie dwieście pięćdziesiąt diamentów podarować. No dobra, to w takim bądź razie wpuśćmy nasze dzieci, ponieważ minął już dziewięćdziesiąty dziewiąty dzień, chociaż za to dostaliśmy odznakę, więc kładę, widzowie, sobie wszystkie dzieciaki. Cieszcie się nowym swoim życiem. Wszyscy rozkładają namioty. <laughs> Jezu, aż nic nie widzę na ekranie. No i mamy to, widzowie. Kolejna odznaka za uratowanie wszystkich dzieci. Dobra, widzowie, udało nam się osiągnąć aż trzynaście odznak i zostało nam dosłownie kilka. Musimy oswoić trudne zwierzę. Musimy zrobić dwieście pięćdziesiąt dni, pięćset i jedno sekretne osiągnięcie na końcu tego odcinka. Tak więc wydaje mi się, widzowie, że teraz zajmiemy się oswojeniem zwierzęcia. Wszystko, widzowie, tutaj czeka. Brakuje dosłownie jednej dyni, żebyśmy mogli pójść i oswoić naszego niedźwiedzia. Wydaje mi się, że jak pominie się ta noc, zrespi się tu jedna dynia. Uwaga. Let's go! Nawet dwie, widzowie. Dobra, no to w takim razie bierzmy sobie. Let's go. I biegnę teraz po naszego jednego szczęśliwego niedźwiedzia, któremu odmienię życie i oficjalnie będzie mógł zamieszkać przy ognisku. Czemu tu nie ma żadnego niedźwiedzia? The hell. Naprawdę jestem już daleko, widzowie. Zobaczcie. To jest ostatni biom. Już tu ścianę widzę. O, jest. Chodź, będziesz częścią ekipy. Dobra, widzowie. Raz, dwa, trzy. Dobra. I kolejny poziom. Szybko to idzie. Raz, dwa, trzy. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jelly. Jaki su- Czemu on jest niebieski? Jaki słodziak. Nigdy nie widziałem tak pięknego niedźwiedzia. Zawijam na bazę, widzowie. Zawijam na bazę. I mamy to, widzowie. Kolejna odznaka odblokowana. Dobra, widzowie, teraz zbudujmy bazę, dzięki której będę w stanie przetrwać pięćset nocy. Zacznijmy może od budowania ścian. No, tu nie można. Będę musiał tą tablicę... What? Kto kopnął mi dziecko? Ej, co wy robicie, ekipa? Dzieci teraz gnębicie? Hell. Dobra, widzowie, zacznijmy sobie od budowania ścian oczywiście. To będzie malutka, ale piękna, widzowie, baza. Zobaczycie. Dobra, widzowie, biorę wszystkich kultystów i lecę sobie jak najszybciej dorzucić ich do wulkanu jeszcze. Ogarniamy sobie trochę kryształów, żeby pominąć sobie jak najwięcej tych nocy. Tak więc pakuję się, katapulta i lecimy jak najszybciej. Dobra, dotarłem na miejsce. Chyba troszkę będzie mi brakowało kultystów. Tak mi się wydaje. Już czekajcie, tu jest jeszcze jeden, to mamy czternaście. Może, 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 dobra. Nie, widzowie, to była moja największa fobia. Nie, jak to się stało? Dobrze, odznaka za przetrwanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy bez umierania już się skończyła. Zapatrzyłem się. Dobra, muszę wejść tutaj na dół. Czemu ci kultyści od razu się nie spalili? Dobra, widzowie, skipnijmy sobie kolejną noc i kontynuujmy budowanie naszej bazy. Dobra, skraftujmy sobie, widzowie, ścianę. Uwaga, dzieciok. Dzieci, do środka, do środka obydwoje. Dino, bo cię zostawię, nie żartuję. Dobra, daję ci dziesięć sekund, dziesięć. No dobra, tam chciałeś, ja cię zapraszałem do środka. Dobra, widzowie, i teraz trochę posprzątajmy tutaj tą bazę. Dobra, widzowie, tak więc zacznijmy od mapy. Mapę postawmy sobie w tym miejscu.
Wyjątkowo. Dobra, widzowie, niech boost pad będzie tutaj. Będziemy mogli sobie go użyć i bez problemu tak wyskoczyć. Dobra, i teraz sobie rozstawmy wszystkie łóżka. Zróbmy jedno gigantyczne łóżko. Ale luks. Kij błyskawiczny położymy sobie tutaj. To musi być, widzowie, tak malutka baza. Widzicie, nie mamy tu za dużo miejsca, więc niech wszystko będzie rozmieszczone tak, żeby to miało sens, widzowie. Podnieśmy sobie to. Dobra, widzowie. Tu rozstawmy sobie tarczę słoneczną, zegar po środku. Pięknie. I teraz, widzowie, nakraftujmy sobie tyle półek, ile tylko się da. Jeśli oglądaliście poprzedni film, to dobrze wiecie dlaczego i po co nam są półki. Lecimy tak, po kolei, dookoła. Kolejne, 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 kolejne. Dobra, widzowie, <laughs> zobaczcie, jak to wygląda. Ej, kozacko. I mamy to, widzowie, mamy to. Tak to się prezentuje. Następnym naszym celem będzie rozłożenie bookshelfów. Będą one, widzowie, pełniły funkcję naszych murów. Więc zacznijmy sobie teraz. Kolejne, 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 kolejne. Dosłownie jednego nam zabrakło. Nie. Ale zobaczcie, jak to wygląda kozacko. Teraz, widzowie, możemy sobie śmiało wejść na mury. Tak jest. Wychylić lufę i klasycznie rozwalać kultystów. Albo jelenia? Znak zapytania? Nie, żartuję. <laughs> Nasza baza wygląda kozacko, zobaczcie. What? Jeszcze z tymi bookshelfami tutaj to wygląda jeszcze lepiej, niż gdyby to była kolejna warstwa ściany. Dino będzie naszą podpórką. Dzięki, młody. Ale to jest, widzowie, teraz czyściutko, zobaczcie. Dobra, to w takim razie, widzowie, zajmijmy się teraz dekoracją tej bazy. Dzieci potrzebują teraz namioty, więc rozstawmy sobie te namioty, ale niech one tworzą taki tunel. <laughs> Będą miały taki po prostu jeden gigantyczny tunel. O. <laughs> Dobrze to wygląda. Ja bym mógł w takim tunelu mieć. Zobaczcie, jak to wygląda. Ej, kozacko. Dobra, podoba mi się ten tunel. <laughs> Odgrodźmy sobie tutaj nasze dzieci. Let's go. Niech tutaj mają sobie taką o swoją, swoją miejscówę, swoją strefę. I oczywiście, widzowie, zostawimy im pluszaka. Pluszak mieszka z nimi. Przetrwał z nimi całe dzieciństwo tak naprawdę. dziewięćdziesiąt dziewięć dni całe, więc teraz niech siedzi sobie tutaj. Let's go. Do, dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda moim zdaniem. I co mamy dalej? O, napis. Dobra. Napiszmy tak. Zostaw suba, widz. <laughs> Ale to była zasadzka dla was. Mam was, widzowie. <laughs> Zostawcie suba, widzowie, jak to widzicie. Wszak poświęciliście tyle czasu. Na pewno wam się inne filmy spodobają. Na tym kanale jest mnóstwo rzeczy, które mogą wam się spodobać. Będę najszczęśliwszym twórcą, jeśli zostawicie suba. Dobra, pięknie, widzowie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ale się jaram. Kocham dekorować bazy. To jest najlepsza część tej gry, naprawdę. I doświetlmy sobie, widzowie, tutaj wszystko ładnie. Zróbmy przejście takie, ładniusie. O, okej, coś takiego. I tutaj będzie się zaczynał już mój pokój. Będzie gigantyczny, widzowie, bo jestem boss. Pięknie to wygląda, widzowie. Wygląda jak, jakbym chciał coś wam przekazać, tak jak, że jakiś sekret, nie wiem, że <laughs> porwali mnie albo coś. Dziwne tutaj. Mrugnij dwa razy, czy coś, nie wiem. Dobra, to jak najbardziej, poproszę. I mamy latarnie, i mamy ich aż dziesięć. Dobra, to postawmy je tutaj na górze, żeby cała baza była doświetlona. Dobra, widzowie, pięknie to wygląda, zobaczcie. Let's go. Tu będą, widzowie, pokoje naszych kiwi. Bo niestety, ale za jakiś czas będą musiały przejść na emeryturę. Jak widzicie, widzowie, oni już trochę przeżyli, więc oficjalnie rzeka. Raz, dwa, trzy. I niedźwiedź też, niech już jest na emeryturze. Przeszli wystarczająco, widzowie. Dobra, dokończmy jeszcze trochę. O, to jest ten nowy przedmiot z update'u. Dobra, widzowie, z nim jest związany śmieszny glitch, który wam teraz pokażę. Jak widzicie, kiedy najeżdżam na te dynie, one się podświetlają, więc mogę tą dynię zjeść. Zobaczcie, podniosło mi się H P, ale teraz, jak mam młotek, mogę go podnieść, położyć.
I ta dynia znowu się pojawia. I cały czas tak naprawdę mogę sobie jeść z tego. Na pewno z tego będę korzystał. Gra do kosza. Hmm, troszkę duży przedmiot, troszkę duży przedmiot. Ale połóżmy tu, myślę, że się zmieści. O Jezus, pomocy! Ała, pomocy! Halo? Halo, utknąłem w grze. Nie, czy ja utknąłem? Nie gadaj, że ja utknąłem. Nie mogę nic zrobić, widzowie, serio. Jestem częścią tej maszyny. Może uda mi się podnieść, nie wiem, rozmontuję tyle rzeczy, ile się da. Nie? Oficjalnie jestem częścią tej maszyny. No, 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 no. Widzowie, to się tak nie może skończyć. Halo, pomocy! O, widzowie, nie wygląda to dobrze. Mam lekki zapas zupek, więc postaram się na tych zupkach przetrwać te pięćset nocy. Wydaje mi się, że to może być najbezpieczniejsza baza w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. Bardzo mi przykro, ale wydaje mi się, że kultyści, nie mając młotka, nie są w stanie mnie dorwać, więc zostało mi, widzowie, tylko czekać i, i trzymać kciuki za to, <laughs> żeby tyle zupek mi wystarczyło, więc widzimy się albo kiedy skończy mi się jedzenie, albo kiedy oficjalnie przebiję pięćset nocy. Dobra, widzowie, i mamy to. Przebiłem pięćset dni, mamy pięćset szesnasty dzień pod koszem, więc okazała się to być najlepsza baza w historii chyba tej gry. Ten glitch bardzo możliwe, że uratował mi życie i pozwoli mi osiągnąć naszą ostatnią odznakę, czyli przetrwanie aż pięciuset nocy. Więc widzowie, wydaje mi się, że to mamy. Nie udało nam się zdobyć dwóch odznak i jednej sekretnej odznaki, którą było zabicie się pułapkami. Tak więc no, przykro mi, widzowie, no bardzo, bardzo chciałbym stąd wyjść, ale jak widzicie, nie da się. Autentycznie próbowałem wszystkiego. Tak więc dwóm osobom będę rozdawał po dwieście pięćdziesiąt diamentów. Piszcie, widzowie, swoje niki w komentarzach, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już w następnym odcinku. Dziękuję, kocham was, widzowie, na razie.